W czwartek, osiemnastego lutego w Bibliotece w Piekoszowie gościliśmy Zbigniewa Masternaka, autora książek Scyzoryk, Niech żyje wolność czy Chmurołap. Na początku nasz gość opowiedział kilka słów o swojej twórczości, swoich marzeniach i przygodzie z piłką nożną.
Zawsze chciałem wystąpić w reprezentacji Polski, to się udało i zawsze chciałem strzelić bramkę Niemcom, to też się udało. Co prawda to była taka dziwna reprezentacja, bo to była reprezentacja polskich pisarzy. Mamy taką drużynę, gramy mecze międzynarodowe, między innymi właśnie z Niemcami, Włochami. I strzeliłem bramkę Niemcom w dwa tysiące dwunastym roku. Niemcy byli w takim szoku, że Polak im strzelił bramkę. Byłem pierwszy przed Milikiem i Lewandowskim, że wydali mi książkę u siebie i od tego momentu rzeczywiście mogę powiedzieć, że ta bramka strzelona w Berlinie w dwa tysiące dwunastym otworzyła mi drogę na rynek niemiecki. Więc tak naprawdę staram się, żeby te dwie dziedziny, futbol, literatura i też film jeszcze, ze sobą się uzupełniały, że one są dla mnie ciągle ważne.
Warto zaznaczyć, że Zbigniew Masternak ukończył scenariopisarstwo w Krakowskiej Szkole Filmu i Komunikacji Audiowizualnej. I właśnie pisanie scenariuszy stało się tematem warsztatów, w których wzięli udział uczniowie.
Do kina jeździcie czasem gdzieś? Gdzie? Do Kielc? Załóżmy, że jest taki film możliwy, że przyjeżdżacie do kina w Kielcach i jakiś, jest to jakiś tam Cinema City, jest Cinema City w Kielcach, Helios. I z tyłu już z daleka widzicie baner na przykład Zaginiony w Piekoszowie, komedia romantyczna na przykład. Czy jest taki film możliwy? Pomijając tytuł.
Nie jest możliwy, bo no każdy teren można wykorzystać, tak?
Bo? Jak najbardziej. Każdy, każdy film się gdzieś rozgrywa. Czemu się ma rozgrywać w Otwocku, a nie na przykład w Piekoszowie? Dlaczego mam się rozgrywać w Warszawie, a właśnie nie w waszej miejscowości? Poza tym, jak tu zdążyłem zauważyć, u was domów jest dość sporo. U mnie było siedemnaście domów w mojej rodzinnej wiosce. No w związku z tym powstał film dwugodzinny o mojej rodzinnej wiosce, czyli wystarczyło historii z tych siedemnastu domów aż na dwugodzinny film. To myślę, że u was historii ciekawszych może być więcej.
Przez kilkadziesiąt minut uczniowie pisali scenariusze do własnych filmów, których akcja odbywa się w Piekoszowie. I tak usłyszeliśmy opowieści o sarkofagach, wampirach, smokach czy też scenariusze na świetne telenowele.